Witaj, z tej strony Mikołaj Lech. Ten film powstał dlatego, że systematycznie dostaję od Was pytania związane z dwoma symbolami, które można zobaczyć przy logo wielu firm. Chodzi o znaczek T M oraz R w kółku. No i tych najczęściej powtarzających się pytań naliczyłem około trzynastu i za chwilę na każde szczegółowo postaram się tutaj odpowiedzieć. Przypominam tylko, że jeżeli chcesz się dowiedzieć, co oznaczają pozostałe symbole własności intelektualnej, jak C w kółku, G w kółku, T w kółku oraz S M, to tłumaczyłem to już w nagraniu, do którego link właśnie powinien Ci się pojawić. Zacznijmy jednak od podstaw, czyli od odpowiedzi na pytanie, co właściwie oznacza symbol T M. Okazuje się, że jest to skrót od słowa trademark, czyli w języku angielskim znak towarowy. No i maksymalnie tutaj wszystko upraszczając, znak towarowy to każde oznaczenie, które jest komercyjnie używane na rynku. Najczęściej chodzi o nazwę i logo firmy, produktu, ewentualnie usługi. Co ważne, znaczek T M nie świadczy o tym, że takie logo zostało zarejestrowane w Urzędzie Patentowym. Tym samym znaczek T M może być używany praktycznie przez każdego i w tej kwestii prawo zupełnie tego nie reguluje. Zwyczajowo przyjęło się jednak, że przedsiębiorcy używają tego symbolu przy swojej marce, ponieważ znaczek T M dobrze się prezentuje, dobrze wygląda przy logo i sprawia, że wygląda ono bardziej profesjonalnie. Często dostaję również takie pytanie o to, czy użycie symbolu T M to informacja, że logo dopiero zostało zgłoszone do rejestracji. No cóż, samo użycie znaczka T M przy swoim logo nie oznacza automatycznie, że ktoś zgłosił je do ochrony. Oczywiście mógł to zrobić, ale to należałoby już sprawdzić w odpowiednich bazach. Samo użycie symbolu T M o tym nie świadczy. Poza tym, jak możesz zobaczyć, są firmy, które na zmianę używają T M-ki oraz R-ki w kółeczku. Pytanie jednak, czy aby użyć znaczka T M, powinieneś swoje logo gdzieś zgłosić? Okazuje się, że nie. Znaków towarowych niezarejestrowanych, no jak zresztą sama nazwa wskazuje, nigdzie się nie zastrzega. Nie są również prowadzone żadne rejestry tego typu oznaczeń. No dobrze, ale może idźmy dalej. Pytanie numer cztery. Czy warto umieszczać znaczek T M przy logo firmy? No, moim zdaniem tak. Jest to bowiem taka informacja, że daną nazwę bądź logo uważamy za swoją markę handlową, czyli że używasz jej komercyjnie do oznaczenia towarów bądź usług. I znaczek T M jest informacją w takim przypadku, informacją dla Twojej konkurencji, że dane oznaczenie jest niezarejestrowanym znakiem towarowym. I jest to o tyle ważne, że nawet nie zastrzegając swojej marki w Urzędzie Patentowym, ona jest do pewnego stopnia chroniona przez prawo. W ewentualnym sporze będziesz musiał jednak udowodnić, że daną nazwą posługiwałeś się komercyjnie jako pierwszy. No i tutaj umieszczenie tego symbolu T M może Ci, myślę, zdecydowanie w tym pomóc. I po drugie, znaczek T M może być pomocny przy wykazywaniu, że znak towarowy jeszcze nie zarejestrowany nabył tak zwaną wtórną zdolność odróżniającą. Chodzi tutaj o taką wyjątkową sytuację, kiedy nazwa opisowa, która w normalnych warunkach nie ma szans na ochronę, w następstwie ogromnej popularności zaczyna kojarzyć się ludziom z określonym przedsiębiorcą. I tutaj taka mała zagadka dla Ciebie. Jak myślisz, które oznaczenie nabyło wtórnej zdolności odróżniającej? E-papierosy czy e-obuwie? No cóż, Myślę, że jeżeli choć troszkę oglądasz telewizji, to od razu skojarzysz markę e-obuwie. Dzięki dużym nakładom na promocję marka e-obuwie stała się na tyle rozpoznawalna, że udało się ją zarejestrować w wersji słownej jako unijny znak towarowy. I teraz pytanie numer pięć. Czy dodając znaczek T M do logo stajemy się właścicielami marki? No cóż, znaczek T M to nie taka flaga, którą odkrywca wbija w ziemię, oznaczając, że teraz ta marka należy do niego. O uzyskanie praw do marki jest trudniej. Samo wymyślenie nazwy czy użycie symbolu T M przy logo nie daje Ci jeszcze praw do marki. Te pojawiają się na, niejako w następstwie komercyjnej obecności marki na rynku. No i co najważniejsze, to czy te prawa Ci przysługują, oceni sąd. No i to niestety konsekwencja tego braku formalizmu. Skoro takie oznaczenie nie widnieje w żadnym rejestrze, to jakoś trzeba ustalić, komu te prawa przysługują i wykorzystuje się do tego sąd. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak wygląda ochrona nazwy firmy bez rejestracji, no to opisałem wszystko szczegółowo na moim blogu. Link do tego artykułu właśnie powinien Ci się wyświetlić. Przy firmowym logo widnieje również często symbol R w kółeczku. Być może więc zastanawiasz się, co on oznacza. Od strony formalnej jest to skrót od angielskiego słowa registered i oznacza, że dana nazwa bądź logo jest zarejestrowanym znakiem towarowym. Znaczkiem R w kółku mogą posługiwać się jedynie te osoby, które faktycznie swoją markę, swoją nazwę zastrzegły. Pytanie jednak, czy coś grozi za używanie tego symbolu bez rejestracji? No cóż, okazuje się, że tak. Przepisy polskiej ustawy Prawo własności przemysłowej przewidują za to karę grzywny do pięciu tysięcy złotych. Co więcej, takie zachowanie może być potraktowane jako czyn nieuczciwej konkurencji. Przedsiębiorca, który dodaje znak R w kółku przy swoim logo, może być pozwany przez swoją konkurencję. Chodzi o to, że przez takie zachowanie wprowadza klientów w błąd. W tym kontekście często dostaję takie pytanie, czy po zgłoszeniu znaku do ochrony można używać R-ki. Osobiście zawsze to odradzam klientom. Chodzi o to, że aż do wydania decyzji przez eksperta nie masz pewności, że całe postępowanie zakończy się dla Ciebie sukcesem. Dowodem na zarejestrowanie znaku towarowego jest takie wydawane przez Urząd Patentowy świadectwo ochronne. Po jego otrzymaniu spokojnie możesz używać tej R-ki w kółeczku. Z drugiej jednak strony osobiście uważam, że tą R-ką możesz posługiwać się nawet nieco wcześniej, to znaczy od momentu, kiedy otrzymasz tak zwaną warunkową decyzję o rejestracji. Jeżeli wniesiesz wskazane w tej decyzji opłaty urzędowe, no to wydanie świadectwa jest już zwykłą formalnością. No i tutaj muszę Cię ostrzec. Po dokonaniu zgłoszenia zauważyłem, że masa jest takich sytuacji, kiedy przedsiębiorcy dostają pisma do oszustów. To są firmy, które próbują wyłudzić od Ciebie pieniądze i one nie mają nic wspólnego z Urzędem Patentowym. Ja osobiście polecam nastawić się, że takie pisma do Was przyjdą, a kiedy to nastąpi, należy je po prostu zignorować. Pytanie numer dziewięć. Czy R K w kółeczku świadczy o oryginalności produktu? Zdecydowanie nie. To niestety powszechny mit. Większość osób błędnie tłumaczy ten symbol jako informację o tym, że dany produkt jest oryginalny. To z kolei doprowadza czasami do niepotrzebnych kryzysów w internecie i całkiem niedawno na portalu wykop kropka p l pewien sklep został oskarżony o sprzedaż podrobionych butów, a chodziło o to, że na logo tych butów nie było R-ki ani symbolu T M. Sprawa dość szybko się wyjaśniła, a osoba, która wywołała całą aferę, musiała za wszystko przepraszać.
No i tutaj naturalnie pojawia się pytanie, czy właściciel zarejestrowanego znaku musi umieszczać w jego okolicy tą R-kę. Okazuje się, że nie. Oczywiście warto tak zrobić, ale prawo nikogo do tego nie zmusza. No i tutaj taka ciekawostka. Część dużych firm jak Skype czy YouTube umieszcza przy swoim logo nie R-kę w kółeczku, a znaczek T M. Tak się często dzieje w przypadku podmiotów z branży e-commerce. A wynika to z tego, że, na przykład, że przykładowo aplikację mobilną można pobrać z każdego miejsca na ziemi. Wystarczy tak naprawdę telefon i dostęp do internetu. Tymczasem mało która firma chroni swój znak towarowy dosłownie na cały świat. Używając R-ki w kółeczku, marka wprowadzałaby w błąd w krajach, gdzie ta ochrona faktycznie nie obowiązuje. Rozwiązaniem jest więc użycie tego symbolu T M. Tutaj można powiedzieć, od razu znalazła się odpowiedź na pytanie numer jedenaście. Czy brak R-ki oznacza, że znak jest niezarejestrowany? Oczywiście nie. To, czy dane oznaczenie korzysta z takiej podwyższonej ochrony, należy sprawdzić w odpowiednim rejestrze albo zlecić to po prostu rzecznikowi patentowemu. Zresztą rzecznik patentowy, robiąc taką analizę, sprawdzi nie tylko występowanie identycznych, ale również podobnych znaków, które mogą być kolizją. Jeżeli chciałbyś skorzystać tutaj z mojej pomocy, no to po prostu się do mnie odezwij. Od swoich klientów często dostaję również takie pytanie o to, gdzie przy logo powinno się umieszczać znaczek T M bądź R w kółku. No i znów nie ma tutaj jakichś oficjalnych zasad. Przyjęło się jednak, że jest to prawy dolny róg, prawy górny róg. Na koniec końców wszystko zależy od kompozycji konkretnego znaku. Jeżeli chcesz w ten sposób oznaczać znak słowny, no to w tekście umieszcza się miniaturowy znaczek T M bądź normalnych rozmiarów R w kółeczku. No i na koniec pytanie numer trzynaście. Co właściwie daje ta rejestracja znaku towarowego? No i to jest bardzo obszerny temat, któremu poświęciłem osobny artykuł na moim blogu. Wskazałem tam ponad dwadzieścia korzyści wynikających z takiej ochrony. Tutaj wymienię główne trzy. Po pierwsze, stajesz się pełnoprawnym właścicielem swojej marki. Jak pamiętasz, przy znaku niezarejestrowanym to sąd ustala, czy te prawa do marki niezarejestrowanej Ci przysługują. Jeżeli działałeś na skalę lokalną, najpewniej zasięg tej ochrony obejmie jedynie miasto, w którym działasz. A to oznacza, że nic nie zrobisz na, na występowanie konkurenta pod identyczną nazwą na drugim końcu Polski. Co ważne, zastrzegając swoją markę, zapobiegasz temu, że ktoś ją ukradnie, czyli że zgłosi ją po prostu na siebie. Po drugie, możesz w łatwy sposób walczyć z wszelkiej maści naruszycielami. Powołując się na swoje świadectwo rejestracji, łatwiej będzie Ci wygrać sprawę w sądzie. Najczęściej jednak no, tak zdecydowanych kroków nie będziesz wcale musiał podejmować. Wysyłając skan świadectwa na Allegro, eBay, O L X, jesteś w stanie skutecznie zablokować ofertę Twojego konkurenta. Ponadto słowny znak towarowy zabezpieczy również Twoją domenę internetową. No i jest to świetny sposób na obronę przed tak zwanymi szantażystami domenowymi. Są to osoby, które rejestrują domeny, które rejestrują domenę z Twoją nazwą firmy i próbują Ci ją później odsprzedać. Jeżeli się nie zgodzisz, grożą, że przekażą ją po prostu Twojej konkurencji. Po trzecie, symbol R w kółku faktycznie poprawia sprzedaż. Nie da się ukryć, że charakterystyczna R K ma bardzo pozytywne skojarzenia wśród konsumentów. Co prawda odniesienia do tej oryginalności czy wyższej jakości są błędne, ale niewątpliwie działają na korzyść firm, które swoje marki chronią.
I może w tym jest jakieś ziarnko prawdy, bo jeżeli przedsiębiorca zastrzega swój znak towarowy na dziesięć lat, no to myśli naprawdę dalekosiężnie. Na pewno nie planuje zniknąć z rynku po roku, a to naturalnie oznacza, że nale-, zależy mu po prostu na jakości. Pamiętaj, że jako rzecznik patentowy zawodowo zajmuję się rejestrowaniem znaków towarowych, więc jeżeli chciałbyś skorzystać z mojej pomocy, to po prostu do mnie napisz. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że znalazłeś tutaj odpowiedź na swoje pytania. Przypominam, że jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, co tutaj mówię, to subskrybuj ten kanał. Możesz również zapisać się na mój newsletter na blogu oraz posłuchać mojego podcastu pod tytułem Prawna ochrona marki. Do zobaczenia. Cześć!